Modlitwa i medytacja są praktykowane przez ludzkość od tysięcy lat. Jednak dopiero od niedawna możemy sprawdzić, co dzieje się w mózgach osób praktykujących i co tak naprawdę nam to daje. Głównym beneficjentem modlitwy i medytacji jest centrum dowodzenia naszego organizmu, czyli nasz mózg. Badając mózgi osób medytujących, zauważono zmiany w takich obszarach mózgu jak kora przedczołowa, co wpływało na zwiększenie samoświadomości, introspekcji, a także empatii, wyspa i kora czołowo-ruchowa, co wpływało na zwiększenie świadomości ciała, hipokamp, co wpływało na polepszenie pamięci i zdolności uczenia się, oraz przedni i środkowy zakręt kory obręczy, co wpływało na polepszenie koncentracji uwagi oraz kontroli emocji. Tutaj warto wspomnieć badania przeprowadzone przez doktora Andrew Newberga, który zebrał grupę starszych osób i zalecił im medytację przez dwanaście minut dziennie przez osiem tygodni. U osób, które medytowały, zaobserwowano istotne zmiany w obszarach mózgu odpowiedzialnych za koncentrację uwagi. Według testów poprawa niektórych funkcji poznawczych wyniosła od dziesięciu do nawet piętnastu procent, a sami badani relacjonowali, że jaśniej im się myśli i lepiej zapamiętuje.
Ja jestem zwolennikiem takiego podejścia do opisu medytacji, że jest to pewien stan naszego umysłu, który wytwarza się właśnie w stanie medytacji, który łączy ze sobą dwa jak gdyby sprzeczne sposoby funkcjonowania naszego umysłu. Z jednej strony skoncentrowanie się na jednej rzeczy i daleko posunięta uważność, do tego służą liczne właśnie praktyki medytacyjne, ale z tym jest połączone jednocześnie to, że ja jestem otwarty na otoczenie. Nazywa się to czasem tak technicznie otwartym monitorowaniem. Czyli pomimo tego, że jestem skupiony, to nie znaczy, że jestem zamknięty na to, co się dzieje dookoła mnie. Wprost przeciwnie. Dzięki temu, że jestem skupiony, mogę dopiero zauważać to, co się dzieje wokół mnie.
Rejonami, w których najczęściej obserwowano zmiany istoty szarej bądź białej, są części kory związane z tak zwaną siecią trybu domyślnego. Obszary te aktywizują się w stanach takich jak sen na jawie, swobodne wędrówki myśli, wspominanie przeszłości, planowanie przyszłości lub myślenie o sobie i o innych. Czyli można powiedzieć, że medytacja zwiększa empatię, kreatywność i refleksję nad własnym życiem.
Czyli te myśli stają się mniej chaotyczne i y, mogą prowadzić do tego, że my zaczniemy dokonywać głębszej refleksji, na przykład nad celami swojego życia, nad tym, co będziemy robili w najbliższym czasie, nad problemami takimi ostatecznymi czy egzystencjalnymi, jak kwestia śmierci czy, czy choroby. Przestaniemy od tego uciekać w środowisko społeczne. Pozostając tylko w sieci relacji społecznych, przestajemy zauważyć, zauważać to, kim jesteśmy. Niejako rozpływamy się w tym tłumie Rozpływamy się w tych relacjach i stajemy się kimś takim, jak to była kiedyś powieść i film, taką panną nikt.
Badania pokazują również, że medytacja może zmniejszyć aktywność ciała migdałowatego, czyli ośrodka negatywnych emocji, co wpływa pozytywnie na obniżenie poziomu stresu, lęku i złagodzenie objawów depresji, aczkolwiek nie w każdym przypadku.
Bo jeżeli ja jestem pogrążony w depresji, to istotnym elementem są różnego rodzaju bardzo negatywne myśli. Jeżeli medytacja ma prowadzić do odróżnienia między mną a moimi myślami, no to może wywrzeć efekt pozytywny, kiedy człowiek pogrążony w depresji nagle dozna, dozna, to jest bardzo ważne słowo, nie jestem tą myślą, która mówi mi, że nic nie mam sensu i powinienem się zabić.
Co ciekawe, większość zaobserwowanych zmian jest zlokalizowana w obszarach odpowiedzialnych za funkcje zarządcze naszego umysłu, czyli w obszarach, które są takimi dyrektorami naszej mózgowej korporacji i kontrolują inne obszary. Na koniec warto zaznaczyć, że korzyści z medytacji i modlitwy czerpie nie tylko mózg, ale cały organizm. Po pierwsze, uważność zmniejsza ciśnienie krwi, a relaksacja sprzyja rozluźnieniu mięśni, co wpływa na elastyczność ścian krwionośnych. Po drugie, medytacja wpływa także na zwiększenie naszej odporności. U medytujących zaobserwowano znaczne zahamowanie limfocytów i powolniejszy rozwój różnych chorób. Trening uważności zwiększył także aktywność i wzrost ilości komórek zwanych natural killers, odpowiedzialnych za nadzór immunologiczny. A po trzecie, medytacja zwiększyła odporność na ból. U osób praktykujących mindfulness zaobserwowano ponad dwukrotnie większą tolerancję na ból wywołany przez różnego rodzaju choroby. Co ciekawe, medytacja działa już na poziomie komórkowym. Nasze chromosomy są przedłużone przez tak zwane telomery, które mają za zadanie chronić te chromosomy przed erozją. Niestety z wiekiem telomery się skracają, a nasze chromosomy ulegają niszczeniu, co zwiększa prawdopodobieństwo zachorowania na choroby nowotworowe, choroby sercowo-naczyniowe, a także cukrzycę. Jednak, jak pokazują badania, modlitwa i medytacja są w stanie odwrócić ten proces, bo u osób praktykujących te aktywności nie tylko zauważono dłuższe telomery, ale także minimalny ich wzrost. Dlatego śmiało można powiedzieć, że modlitwa i medytacja wydłuża życie i zapobiega niektórym chorobom. Oczywiście zdaję sobie sprawę, że ten film upraszcza znaczenie modlitwy i medytacji, natomiast chcę tu pokazać, że poza znaczeniem duchowym, modlitwa i medytacja ma również pozytywny wpływ na nasze zdrowie, nasz mózg i jakość naszego życia. Dziękuję za uwagę i życzę Wam dużo zdrowia psychicznego.